Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, Northern Monk i następny twist, e, wariacja na temat e, Faith. Ich takiego bazowego piwa, mm, głównego powiedzmy. I jest to Faith in Custard, czyli wiara w budyniu. No super. I to jest smak e, rabarbar e, i budyń, albo budyń rabarbarowy. Super. Przyjemne, prawda? cztery przecinek sześć procent alkoholu, o ile się nie mylę. Tak, cztery przecinek sześć procent alkoholu. Jest to Pale Ale um, i jest to kolaboracja z Lema i Lemau. Nie wiem, domyślam się tylko, że to może być artysta, który stworzył tą etykietę. Może? Nie wiem, bo zwykle oni mają inną szatę graficzną, także to jest coś innego. Jest to Hazy Pale Ale z rabarbarem, wanilią yy, i waniliowym budyniem jako smakami. Yy, I to nie jest yy, bynajmniej yy, żart ani takie coś. Jest to drugie jak jakby piwo z serii mm, Faith in Futures. Jest na, na kanale takie piwo, Faith in Futures. <clears throat> To piwo też e, daje trochę zysków ze sprzedaży na tą fundację Faith in Futures. E, po prostu dają pięć tysięcy e, funtów grantu dla różnych hmm, charity i projektów e, społecznościowych, które walczą z niesprawiedliwością w społeczeństwie e, i dają tyle, ile, zaczy-, ile mieli pieniędzy zaczynając siedem lat temu. E, no i proszę, teraz mogą dawać kilku e, fundacjom czy projektom spore dosyć pieniądze. E, składniki: woda, słód jęczmienny, owies, e, sok z rabarbaru, wanilia, esencja rabarbarowa, esencja budyniowa, e, drożdże.
O, a chmieli tu nie ma. Bo po co? No dobra. E, to mamy to. Rozgadałem się. Oczywiście piana opadła. E, ale była taka niewielka, biała, e, drobno średnio pęcherzykowa. No ale opadła już. Jak widzicie, piwo jest naprawdę jasne, słomkowe. E, oczywiście zamglone i tu, gdzie jest go najwięcej, e, przez całą e, średnicę szklanki jest prawie że pomarańczowy. Aromat jest taki słodkawy, waniliowy, e, z rabarbarem, z taką nawet cierpkością rabarbaru. E, jest ok. No powiedzmy, że pachnie jak budyń rabarbarowy. No, no jest ok, bym powiedział. Ha. No widzicie, i z puszki troszkę, troszkę coś innego. Bo jest więcej słodkości i więcej um, e, tego budyniu niż ze szklanki. Ze szklanki jest więcej rabarbaru. No ale oprócz tego to nic nie czuć. Dobra, to przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. <clears throat> Mam mieszane wrażenia, bo jak bierzecie pierwszy łyk, zrobi wam się piękna piana w ustach, to nawet ma to jakąś taką kremowość. E, może i jest dużo aromatu właśnie tego waniliowego, e, budyniowego. No i możecie poczuć tak, mm, nawet taki cienki budyń gdzieś jakiś, nie? Ale jak przełkniecie, no to tak, mm, wodniste to było. Rzadkie. To, to był tylko taki trik w mózgu przez aromaty. Bo jak nie pozwolicie zrobić się tej pianie, to piwo jest soczyste. Jest taka cierpkość, jest soczystość rabarbaru, tak jakbyście prawie taki wodnisty kompocik pili. Później jest trochę wodnistości takiej samej z siebie.
I na końcu macie taką chemiczną, ciężką, nawet, no, nawet nie goryczkę, tylko właśnie taki em, posmak w ustach, że mm, nie, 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 nie chcecie, to jest, to jest jakaś czysta chemia. E, no to zróbmy jeszcze raz. Lepiej. Jak zrobicie dużo piany w ustach, to wtedy to jakiś sens ma. Jak normalnie pijecie, nie robicie tej piany w ustach, to jest cienko, no ale ciągle jest ten to dławiące chemiczne um, um, aromaty. Tak, na końcu chemiczne. Yy, niedobra. Także jeżeli pijecie normalnie to piwo, to ono jest rzadkie, raczej soczyste, e, rabarbarowe. Dopiero jak zrobicie tą pianę w ustach, ale tak specjalnie ją zrobicie, to wtedy jakaś kremowość i gdzieś taki daleki odgłos budyniu się pojawia. No niestety, dosyć takie sztuczne, chemiczne, no mnie nie podpada. Ale jak ktoś może próbował i mu się spodobało, no to przecież nie będę mu wmawiał, że mu się nie podoba. Jak ci się podoba, to pij. Jeżeli komuś się nie spodobało, no to wierzę mu na słowo, bo mi się też tak nie bardzo podoba. E, wydaje mi się, że jest dosyć rzadkie, ale ma ten potencjał robienia piany w ustach i jakby budyniowości w tym zakresie. A, no i ma taką wartość dodaną, że jakieś pieniądze ze sprzedaży tego piwa idą na dobre cele. No, no, no i tyle. Także mieszane uczucia, ale możecie spróbować, czemu nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie, cheers!